Znajduje się w Warszawie. Tutaj w czasie Powstania Warszawskiego w dniach 1-2 sierpnia 1944 roku żołnierze grupy Kampinos próbowali zdobyć lotnisko bielańskie. Niestety ponieśli ogromne straty. Tutaj mamy upamiętnienie tych naszych żołnierzy, którzy próbowali opanować lotnisko. To było bardzo ważne, żeby opanować lotniska. Wówczas była szansa, żeby pomoc aliantów miała gdzie wylądować. Także odbywały się szturmy na lotnisko bielańskie
i Okęcie.
Tutaj mamy stare upamiętnienie, kamień. Właściwie ten tekst jest podobny. Upamiętnia naszych żołnierzy, którzy próbowali opanować lotnisko bielańskie. Nieznających topografii Warszawy
informuję, że
Bielany znajdują się na północ od centrum, od Warszawy. Atak na lotnisko bielańskie został przeprowadzony dwukrotnie, 1 sierpnia 1944 roku, a następnie 2 sierpnia z rana. Niestety zostały one krwawo przez Niemców odparte, także wielu powstańców zginęło. Tutaj widzimy symboliczny grób tych powstańców, którzy polegli, atakując lotnisko bielańskie. Kilkanaście metrów dalej, w głąb lasu, znajduje się symboliczna mogiła powstańców warszawskich grupy Kampinos, którzy właśnie próbowali opanować lotnisko bielańskie. Cześć ich pamięci.